Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatolog, Ostrowiec Świętokrzyski, Lublin. Trądzik odwrócony genitaliów, pachwin, pach. Co to takiego? Trądzik odwrócony to jest taka przewlekła, zapalna choroba, która dotyczy mieszków włosowych i gruczołów potowych, głównie w okolicach tam, gdzie skóra styka się skórą, ze skórą, czyli w okolicach pachwin, pod pachami. To są najczęstsze miejsca. Jest to bardzo wstydliwa choroba, która osoby, które na nią chorują, odczuwają wstyd, odczuwają takie wyobcowanie i unikają kontaktów z rówieśnikami. Jest to zrozumiałe, jeżeli pomyślimy, jak ta choroba przebiega. Otóż w przypadku trądzika odwróconego mamy do czynienia z ropniami, guzami zapalnymi, przetokami czy bliznami, które najczęściej zdarzają się w okolicach intymnych, czyli w okolicach genitaliów. Jeżeli dodamy do tego to, że często pierwsze objawy zaczynają się u osób w wieku dojrzewania, więc one często kojarzą to z jakimś na przykład inicjacją seksualną, to mamy obraz osób, które mogą cierpieć na to i być pozbawionym nadziei na to, że ktoś im może pomóc, dlatego że dodatkowo ta świadomość tej choroby wśród lekarzy jest dosyć mała i często ropień czy jakiś czyrak, który się pojawia w tej okolicy, nawet jeżeli dany pacjent trafia do lekarza, to taki czyrak jest traktowany jako oddzielny epizod. I trafia taki pacjent do lekarza, ma ok, czyrak, dostaje antybiotyki, dostaje jakieś maści miejscowe i to wszystko. Za miesiąc, dwa pojawia się kolejny, kolejna wizyta. Później jest ich więcej, później przybywa i to y, sprawia, że od momentu początku choroby do momentu diagnozy często mijają lata. Lata, w których taki pacjent cierpi z powodu bólu, wstydu i e, przykrych e, dolegliwości w tych okolicach. Jest to choroba zapalna, czyli e, mitem jest, że to jest choroba z braku higieny. Jest to choroba, która nie jest zaraźliwa, czyli nie możemy się nią zarazić i nie jest to to samo co trądzik. Początkowo dochodzi do stanu zapalnego spowodowanego tym, że jest pewna dysregulacja w obrębie mieszka włosowego, czyli ten stan zapalny, który się wytwarza w okolicach mieszka włosowego, jest taki nietypowy i nie, nieprawidłowo reaguje na układ immunologiczny, robi się stan zapalny coraz większy, potem dochodzą do tego bakterie. Posiew brany z pierwszych momentów y, tych zmian zapalnych będzie pewnie taki jak normalnej, z normalnej skóry. Później dochodzą do tego bakterie, które wydzielają e, cytokiny, które sprowadzają kolejne bakterie i później już te posiewy mogą rzeczywiście coś pokazać, ale nie jest to choroba spowodowana infekcją.
Później może wytworzyć się taka warstwa biofilmu z bakterii i z wydzielin tych bakterii, która powoduje, że leki, które stosowane są miejscowo, są słabo efektywne. Dlatego ważna jest diagnoza, ważne jest, żeby ustalić rozpoznanie, bo wtedy, jeżeli mamy rozpoznanie, możemy leczyć. I leczenie jest bardzo uciążliwe. Na razie jest mało możliwości terapeutycznych, takich stuprocentowo skutecznych. Początkowo wiadomo, preparaty antyseptyczne, czyli czyszczenie tej okolicy, później leki miejscowe, antybiotyki, najczęściej klindamycyna, później doustne antybiotyki, czyli coś z grupy tetracyklin albo rifampicyna, klindamycyna, później można próbować retinoidy miejscowe i na końcu leki biologiczne, które są największym naszą taką nadzieją w tych wczesnych i średnio zaawansowanych fazach, dlatego że one działają na przyczynę, na tą głębszą stan zapalny, który rozpoczyna w ogóle proces tego trądzika odwróconego. Jako modyfikacja trybu życia bardzo istotne jest, żeby nie palić papierosów, ograniczyć wagę, dlatego że nadwaga, palenie papierosów pogarsza przebieg trądzika odwróconego. Dodatkowo y, robi się różne eksperymenty, jeżeli chodzi o dietę. I jest nawet taka grupa, którą mogę polecić na Facebooku, H S Diet Connection, i oni tam mówią o różnych dietach, które mogą pomóc w, w trądziku odwróconym, ale to jest tylko dodatkowa rzecz, która nie, nie jest w stanie całkowicie kontrolować trądzika odwróconego. Jest też część chirurgiczna. Jeżeli mamy przetoki, blizny, wycięcie tych zmian, pozostawienie na wyziarninowanie jest jedyną drogą, żeby wyleczyć albo kontrolować ten trądzik odwrócony. Dodatkowo musimy pamiętać o tym, że pacjenci dotknięci tą chorobą często mają obniżoną samoocenę, dochodzi depresja, dlatego tutaj opieka psychoterapeutyczna jest niezwykle istotna. Reasumując, jest to choroba bardzo uciążliwa, mało, o małej świadomości wśród lekarzy, budząca wiele poczucia wstydu i takiego wyobcowania, a jednocześnie bardzo częsta i coraz częstsza wśród młodzieży. Jest ona, można powiedzieć, częścią takiej tetrady, czyli takiej czwórki chorób, które podobnie przebiegają w różnych miejscach, czyli trądzik odwrócony, liszaj bliznowaciejący w skalpie, czyli takie zapalenie w mieszku włosowym, w którym powoduje, że kilka włosów się zlepia i mamy takie objawy, taki wygląd skóry w głowie jak lalki ze sztucznymi włosami. Dodatkowo torbiel pilonidalna, czyli taka, taka torbiel z włosem nad rowkiem międzypośladkowym i taka ciężka postać trądzika, tak zwane acne conglobata, czyli trądzik złożony z torbieli cyst, takich wielkich torbielowatych zmian na twarzy. To są choroby o podobnym etiopatogenezie, czyli podobnej przyczynie i, i wszystkie one są bardzo trudno, trudne do leczenia. Zapraszam do śledzenia naszych mediów, zostawienia lajków czy subskrypcji. Dziękuję.